Jeśli jesteś osobą duchowo przebudzoną, to co usłyszysz w tym nagraniu może całkowicie zmienić twoje życie modlitwy. Ale ostrzegam cię, ta wiedza jest potężna i niebezpieczna w złych rękach. Kliknij łapkę w górę i subskrybuj kanał, bo to, co zaraz odkryjesz, diabeł chciałby, abyś nigdy nie usłyszał. Panie Jezu Chryste, Synu Boga Żywego, otwórz dzisiaj oczy mojego serca na prawdy, które ukrywałem przed światem. Naucz mnie mądrości milczenia, gdy inni mówią. Naucz mnie siły dyskrecji, gdy inni chwalą się swoimi darami. Zachowaj moje tajemnice duchowe w świętym milczeniu, aby moja moc nie została rozpruszona, a moja wiara nie została zniszczona przez pycha i próżność. Niech to, co święte, pozostanie święte. Niech to, co ukryte w Tobie, pozostanie ukryte dla świata. Prowadź mnie drogą pokory i mądrości. Amen. Żyjemy w czasach, gdy wszystko musi być pokazane, udostępnione, ogłoszone całemu światu. Media społecznościowe nauczyły nas, że jeśli czegoś nie udostępniliśmy, to jakby się nie wydarzyło. Ale w życiu duchowym działa odwrotna zasada. Lewis wielokrotnie ostrzegał, że niektóre rzeczy tracą swoją moc, gdy są ujawniane. Są tajemnice, które Bóg powierza tylko tobie i jeśli je ujawnisz, możesz stracić wszystko, co zbudowałeś w duchu. Pierwsza rzecz, której nigdy nie powinieneś ujawniać, to twoje doświadczenia z Bogiem w modlitwie. Kiedy Bóg dotyka twojego serca, gdy przeżywasz głębokie spotkanie z Nim, gdy łzy spływają po twoich policzkach podczas adoracji, gdy słyszysz Jego głos w ciszy swojej duszy, to jest święte. To jest tylko między tobą a Bogiem. Lewis mówi nam coś zdumiewającego, że w momencie, gdy zaczynamy opowiadać innym o naszych duchowych doświadczeniach, często robimy to nie z pokory, ale z pychy. Pomyśl o tym. Dlaczego chcesz komuś powiedzieć o swoim głębokim doświadczeniu modlitewnym? Czy naprawdę chcesz zbudować ich wiarę, czy może chcesz, aby myśleli, że jesteś świętym? Czy dzielisz się, aby pomóc, czy aby być podziwianym? Lewis ostrzega, że diabeł uwielbia przekształcać nasze święte doświadczenia w paliwo dla naszej pychy. I w momencie, gdy zaczynamy się chwalić naszym życiem modlitwy, tracimy jego moc. Jezus był bardzo jasny w kazaniu na górze. Powiedział, gdy się modlisz, wejdź do swojego pokoju, zamknij drzwi i módl się do Ojca w ukryciu. Nie jak obłudnicy, którzy lubią modlić się na rogach ulic, aby być widziani przez ludzi. Dlaczego? Bo prawdziwa moc duchowa rośnie w ukryciu. Rośnie w ciszy. Rośnie tam, gdzie nikt nie widzi oprócz Boga. Lewis często pisał o tym, jak łatwo jest zniszczyć coś pięknego, mówiąc o tym za dużo. Czy kiedykolwiek miałeś cudowne doświadczenie, a potem próbowałeś je opisać komuś innemu i w trakcie opowiadania poczułeś, jak coś umiera?
Jak magia znika? Jak to, co było żywe, staje się martwe? To dlatego, że niektóre rzeczy są zbyt święte, aby je wyrażać słowami. Są zbyt głębokie, aby je analizować. Są zbyt osobiste, aby je udostępniać. A teraz słuchaj uważnie, bo to jest kluczowe. Gdy zachowujesz swoje doświadczenia z Bogiem dla siebie, chronisz swoją moc duchową. Diabeł nie może tego zaatakować, czego nie wie. Ludzie nie mogą tego skrytykować, o czym nie słyszeli. Twoja wiara pozostaje czysta, nieskażona opiniami innych, nienaruszona przez zazdrość, nieokaleczona przez sceptycyzm. Druga rzecz, której nigdy nie powinieneś ujawniać, to twoje plany duchowe i postanowienia. Gdy Bóg kładzie na twoim sercu, aby coś zmienić w swoim życiu, gdy decydujesz się podjąć post, gdy zobowiązujesz się do codziennej różańca, gdy planujesz pielgrzymkę, gdy czujesz powołanie do głębszej modlitwy, zachowaj to dla siebie. Nie ogłaszaj tego światu. Lewis mówi nam coś głębokiego, że w momencie, gdy ogłaszamy nasze duchowe postanowienia, często otrzymujemy natychmiastową nagrodę w postaci pochwał od ludzi. I ta nagroda zaspokaja naszą potrzebę uznania, ale niszczy naszą motywację do faktycznego wykonania tego, co planowaliśmy. Ile razy powiedziałeś komuś, zaczynam post, zaczynam czytać Biblię codziennie, zaczynam wcześnie wstawać na modlitwę, i ile razy faktycznie to zrobiłeś? Jest w tym duchowa zasada. Gdy mówisz o swoich planach, wypuszczasz energię, która powinna być wykorzystana do ich realizacji. To jak dziura w zbiorniku, wszystko wycieka, zanim zaczniesz działać. Lewis ostrzegał, że diabeł uwielbia, gdy rozmawiamy o naszych duchowych ambicjach, bo wie, że samo mówienie często nas zadowala na tyle, że nigdy nie przechodzimy do działania. Jezus powiedział, gdy pościsz, namaść swoją głowę i umyj twarz, aby ludzie nie wiedzieli, że pościsz. To jest radykalne. Oznacza to, że nasze duchowe praktyki powinny być niewidzialne dla świata. Nikt nie powinien wiedzieć, ile godzin spędzasz na kolanach. Nikt nie powinien wiedzieć, jak wiele się poświęcasz. Nikt nie powinien wiedzieć o twoich postach, o twoich jałmużnach, o twoich łzach. I jest piękny paradoks w tym wszystkim. Lewis to zauważył, im bardziej ukrywamy nasze duchowe życie przed ludźmi, tym bardziej Bóg je objawia w naszym charakterze. Nie musisz mówić ludziom, że się modlisz, jeśli twoje życie jest modlitwą. Nie musisz mówić ludziom, że jesteś świątobliwy, jeśli twoje czyny mówią to za ciebie. Prawdziwa duchowość nie potrzebuje reklamy.
Trzecia rzecz, której nigdy nie powinieneś ujawniać, to twoje duchowe dary i charyzmy. Jeśli Bóg obdarzył cię darem modlitwy wstawienniczej, jeśli masz dar rozpoznawania duchów, jeśli otrzymałeś wizję lub słowo wiedzy, jeśli Bóg używa cię do uzdrowienia lub proroctwa, zachowaj to w głębokiej pokorze i dyskrecji. Nie paraduj tym. Nie chwal się tym. Nie używaj tego, aby zbudować swoją reputację. Lewis wielokrotnie pisał o niebezpieczeństwie duchowej pychy. Mówił, że to najbardziej podstępny ze wszystkich grzechów, ponieważ atakuje nas właśnie wtedy, gdy myślimy, że jesteśmy najbardziej świątobliwi. Pychę duchową najtrudniej jest zauważyć w sobie, ponieważ przybiera formę pozornej pokory. Możemy mówić o naszych darach z fałszywą skromnością, ale w głębi serca jesteśmy dumni, że Bóg nas wybrał. Pomyśl o tym w ten sposób. Jeśli otrzymałeś dar od Boga, to nie jest twoja własność. To jest narzędzie, które On ci pożyczył, aby służyć innym. Młotek nie chwali się, że buduje dom. Pędzel nie chwali się, że maluje arcydzieło. To rzemieślnik zasługuje na chwałę, nie narzędzie. Tak samo, gdy Bóg używa cię do czegoś potężnego, cała chwała należy do Niego, nie do ciebie. Lewis ostrzegał, że diabeł uwielbia atakować ludzi, którzy mają duchowe dary. Zaczyna od subtelnej myśli: jesteś wyjątkowy. Bóg wybrał ciebie, ponieważ jesteś lepszy od innych. Masz coś, czego inni nie mają. I jeśli nie jesteś czujny, ta myśl zaczyna rosnąć. Zaczynasz patrzeć z góry na innych. Zaczynasz oczekiwać uznania. Zaczynasz być urażony, gdy ludzie nie doceniają twoich darów. I zanim się zorientujesz, twój dar stał się twoim upadkiem. Historia jest pełna przykładów ludzi, którzy mieli potężne duchowe dary i stracili wszystko przez pychę. Prorok Balaam miał dar, ale używał go dla własnej korzyści. Król Saul był namaszczony przez Boga, ale jego pycha go zniszczyła. Judasz chodził z Jezusem, miał moc uzdrawiania i wyrzucania demonów, ale jego pycha doprowadziła go do zdrady. Lewis mówi nam, że najlepszym sposobem na ochronę naszych darów jest zachowanie ich w ukryciu tak długo, jak to możliwe. Używaj ich cicho. Służ dyskretnie. Módl się za innych bez mówienia im o tym. Uzdrawiaj bez szukania uznania. Prorokuj bez budowania platformy. Pozwól Bogu być tym, który otrzymuje całą chwałę. Jest jeszcze głębszy powód, dla którego te trzy rzeczy powinny pozostać ukryte. Żyjemy w wojnie duchowej. Diabeł i jego demony aktywnie pracują, aby zniszczyć każdego, kto poważnie podchodzi do życia z Bogiem. Lewis często pisał o strategiach diabła. Jedna z jego ulubionych taktyk to używanie informacji przeciwko nam.
Gdy ujawniasz swoje duchowe doświadczenia, dajesz diabłu mapę drogową twojego życia duchowego. On wie, gdzie jesteś silny, więc wie, gdzie cię zaatakować. Gdy ujawniasz swoje duchowe plany, on wie, czego się najbardziej boisz, więc wie, jak cię powstrzymać. Gdy ujawniasz swoje duchowe dary, on wie, gdzie jesteś najbardziej wrażliwy na pychę, więc wie, jak cię pokonać. Dlatego Jezus nauczał o dyskrecji. Dlatego święci praktykowali ukryte życie modlitwy. Dlatego najwięksi wojownicy duchowi w historii Kościoła byli często tymi, o których świat nigdy nie słyszał. Żyli w ukryciu, modlili się w ciszy, służyli dyskretnie i zmienili wieczność. Lewis często cytował słowa: żyj w taki sposób, jakby Bóg był jedyną publicznością. Nie żyj dla pochwał ludzi. Nie żyj dla uznania świata. Żyj dla jednego, który widzi w ukryciu i nagradza w ukryciu. To jest tajemnica prawdziwej mocy duchowej. Ale musisz zrozumieć, to nie oznacza, że nigdy nie powinieneś świadczyć o Bogu. To nie oznacza, że nigdy nie powinieneś dzielić się swoją wiarą. To nie oznacza, że nigdy nie powinieneś używać swoich darów publicznie. Lewis nie mówi o całkowitym milczeniu. On mówi o duchowej mądrości. O rozeznaniu. O wiedzy, kiedy mówić, a kiedy milczeć. O rozumieniu różnicy między świadectwem, które buduje Królestwo Boże, a chwaleniem się, które buduje twoje ego. Kluczem jest motywacja. Zanim cokolwiek powiesz o swoim życiu duchowym, zapytaj siebie, dlaczego to mówię? Czy to zbuduje ich wiarę, czy moją reputację? Czy to da chwałę Bogu, czy mnie? Czy Duch Święty mnie prowadzi, czy moja pycha? Lewis mówi, że jeśli masz wątpliwości, zachowaj milczenie. Lepiej powiedzieć za mało niż za dużo. Są momenty, gdy Bóg prowadzi nas do dzielenia się. Gdy ktoś jest w kryzysie wiary i twoje świadectwo może ich podnieść. Gdy ktoś walczy z tym samym grzechem, z którym ty walczyłeś, i twoja historia może dać im nadzieję. Gdy Duch Święty wyraźnie mówi, powiedz to. W tych momentach mów. Ale mów z pokorą. Mów z rozeznaniem. I zawsze pamiętaj, że to nie ty jesteś bohaterem historii. To Bóg. Lewis wielokrotnie ostrzegał przed fałszywą duchowością, która polega na pokazywaniu. Przed religijnością, która jest teatrem. Przed wiarą, która istnieje głównie w mediach społecznościowych. Prawdziwa duchowość jest jak korzeń drzewa, ukryty pod ziemią, niewidzialny dla oka, ale to właśnie on daje drzewu siłę do wzrostu i owocowania. Dzisiaj wyzywam cię do czegoś radykalnego. Przez następne trzydzieści dni nie mów nikomu o swoim życiu modlitwy. Nie wspominaj o swoich postach.
Nie chwal się swoimi duchowymi praktykami. Żyj w ukryciu z Bogiem. I obserwuj, co się stanie. Lewis obiecuje, że odkryjesz moc, o której istnieniu nie wiedziałeś. Odkryjesz wolność od opinii innych. Odkryjesz, że twoja wiara staje się głębsza, silniejsza, bardziej autentyczna. To jest droga świętych. To jest droga prawdziwej mocy duchowej. To jest droga Jezusa, który przez trzydzieści lat żył w ukryciu, zanim zaczął swoją publiczną posługę. I nawet podczas tej posługi często mówił ludziom, których uzdrowił, nie mów nikomu. Dlaczego? Bo rozumiał zasadę, o której mówimy dzisiaj. Rozumiał, że prawdziwa moc rośnie w ciszy. Pamiętaj, twoje życie duchowe nie jest show. To nie jest występ dla publiczności. To jest święta intymność między tobą a Bogiem. Chroń ją. Czerp ją. Zachowaj ją w swoim sercu jak Maryja, która zachowywała wszystko i rozważała w swoim sercu. Ona nie biegła opowiadać wszystkim o swoich doświadczeniach. Ona żyła nimi w ukryciu i to właśnie dlatego stała się największą świętą w historii. Módlmy się. Panie Jezu, naucz mnie mądrości milczenia. Naucz mnie ochrony tego, co święte. Przebacz mi za wszystkie czasy, kiedy używałem mojego życia duchowego do budowania mojej reputacji zamiast Twojego królestwa. Odnów we mnie pokorne serce. Daj mi łaskę życia dla Twojej publiczności jednego. Niech moja wiara będzie głęboka, nie głośna. Niech moja modlitwa będzie potężna, niepubliczna. Niech moje życie mówi głośniej niż moje słowa. W Twoje imię. Amen.